Zabiłem! Totem! Zgin! Zabiłem! Siema, z tej strony Krzysimir. Wczoraj był ogromny update na serwerze minestar. No i ogólnie było bardzo dużo graczy. Zrobiłem jeden z najlepszych mieczy na serwerze, który zaledwie ma może parę osób albo tylko ja. Dzisiaj wam mogę wylosować mieczyk Amora, ten, który jest w Lucky Blocku, czyli ten mieczyk 58. Wystarczy, że dacie suba z dzwonem, łapkę w górę i napiszecie swój nick w komentarzu. Dobra, widzę, a więc jesteśmy na Minestarze. W ogóle ktoś mi coś kupił, bo przed chwilą miałem live'a i ktoś się pytał na donajcie, czy wybrać jakiś tam numerek i chyba pewnie chodziło i pisał, że coś ci kupię, ale to nieważne. Właśnie skończyłem streama, mamy tutaj, widzowie, aha, już spadłem z trzeciej topki, więc dopiero widzę, miałem trzecią topkę i tak, otwierałem trochę Lucky Blocku, zobaczymy w ogóle, co ten widz mi kupił. Weźmy sobie kosz, pyk. Widzę, zobaczmy, mamy odbierz nam kupił klucz do Starbucksa, więc sobie go otworzymy, no i zobaczymy, co wypadnie. Wypadło 8 grzybków, więc zarąbiście. I pokażę, widzę, co dzisiaj mam. No i na pewno zupgrade'ujemy sobie, widzę, nasz mieczyk. Mamy tutaj jakieś miecze Neptuna, Robina, no ale dropły nam te tutaj najważniejsze rzeczy. Weźmy sobie to wszystko, pyk. Dobra, a więc widzę, idziemy zobaczyć, ile będzie kosztowało zupgrade'owanie tego miecza. Jeszcze się tutaj trochę nie odnajduję, ale dobra, już powoli. Mamy tutaj kowala. No i zobaczymy, widzę, jak się gra. Robimy sobie mieczyk golema. No i teraz potrzebujemy 8, więc będzie trochę ciężko. Ale widzę, brakuje nam tak mało, więc widzę, pyk. Dobra, widzowie, mamy 6 tego, zobaczymy, czy możemy jeszcze kupić 2. Tak, możemy jeszcze kupić 2 i zrobimy sobie, widzę, dzięki temu mieczyk 60. No nie mamy najlepszego za to seta, no ale trudno, widzę. Mamy za to mieczyk Flesza. No on jest taki żółciutki, że normalnie nie wiem, co powiedzieć. No kurde, no mamy mieczyk aż 60, widzowie. I ogólnie mówicie pewnie teraz sobie tak, czemu jest tak mało kasy? No ale jest jakby nowa ekonomia, żeby wiecie. No jakoś to lepiej wyglądało, a nie 500 biliardów biliardowskich, papajowskich, tylko żeby to właśnie też, żeby tutaj właśnie tak trochę łatwiej to było i wszystko itp. Dobra, widzę, wyciągam stąd wszystkie totemy, wywalamy tego szalkera, wkładamy jeszcze tutaj elegancko te koksy. No i dobra, będziemy raczej się, widzę, szli bić. No i ogólnie jest nowa mapa, nowa strefa, nowe wszystko, co nie? I to na pewno też nam pomoże tutaj zabijać graczy. Dobra, a więc lecimy sobie, widzę, tutaj normalnie sobie gracze kopią, wypijmy sobie strężyka, no i zobaczmy, co się tutaj dzieje. Tutaj pyk, pyk, weźmy, zróbmy tak, weźmy, widzę, ogólnie już jest nielegalny Elytra Swapper, więc trzeba sobie zmieniać samemu tutaj. No i dobra, ginie jakiś atopik, zaraz spróbujemy go zabić.
Dobra, widzę, ginie jakiś atopik, spróbujemy go zabić. On tam gdzieś poleciał, dostaliśmy też mocne hity, więc musimy niestety uciekać. No i dobra, zapomniałem, widzę, też o ważnej rzeczy. Nie zrobiłem tego miecza netherite'owym, więc musimy sobie szybko, widzę, wykopać. Dobra, widzę, mamy netherite ignoty, no idziemy sobie zrobić ten mieczyk netherite'owym. To też jest bardzo ważne tutaj. No i mamy go już, widzę, na netherite'owym, chowamy go, pyk, idziemy, widzę, na inny sektor, na jakąś dwójeczkę. Ej, dobra, co się tutaj dzieje? Co się tutaj dzieje? Zobaczmy, czy uda nam się go zabić. Mam jakiś mieczyk śmieszny. Dobra, to ten! Widzę, na start prawie on zginął. Zobaczymy. On tutaj znowu zmienił z klaty na tutaj, na inne te, więc spróbujemy zaraz tutaj kogoś zabić i zaraz pójdziemy na strefę bez elytr. No i dobra, co się tutaj dzieje? Jest tutaj jakiś Wojtek? Wojtek! Widzę, to ten! Po nóżkach, po nóżkach! Widzę, spróbujemy go zabić, ale tutaj mamy chyba lepszą ofiarę, bo tamtego będzie ciężko. To ten! To ten! To ten! Ale dobra, ten Wojtek wyszedł. Mamy? To ten! Wchodzę w niego! Dobra, to ten! To ten! Zabili go! Niestety, widzę, mi się nie udało, bo oni go tam szybciej hitnęli, ale widzę, było bardzo blisko. No i dobra, widzę, tutaj już prawie jednego ziomka zabiliśmy, niestety nam go podwalili. Miał on dość dobry mieczyk, chyba miał Legolaska, ale no właśnie taki średni dość. Gdzie też nielegalny jest teraz Elytra Swapper, co no już tutaj właśnie jest bardzo ciekawe, no bo nie można używać tej elytry po prostu klikając i wiecie, to też jest bardzo zarąbiste, bo ludzie tak łatwo nie, wiecie, nie uciekają, po prostu klikają przycisk i ci nagle uciekają, a tak to wiecie. Dobra, widzę, idziemy zobaczyć, co się tutaj dzieje. Zobaczymy, widzę, jest tutaj jakiś typek. Ile ja mu walę? Co jest grane? Tylko tutaj też znajdę sobie jakiś najlepszy mieczyk. I chyba to będzie o ten. No i zobaczymy, widzowie. Patrzcie, jakie mu hity walę. To ten! Widzę, zobaczymy, czy uda mi się wyrobić. Widzę, jest tutaj jakiś Monika Kociołek. Dobra, spróbujmy go zabić. Jest jakiś chleb bananowy. Dostają takie bomby! Widzę, tam jest Metin, widzę. Idziemy go kopać i zobaczyć, co się dzieje, widzę, na Metinie. Idziemy, widzę, go skopać. Nie! Aha, nie mogę. A, pojawi się za 5 minut, widzowie. Dobra, widzę, idziemy go bić. Dobra, nie! Nie widzę, bo nie, zaraz widzę, zginiemy. Oni tam jakieś info dają. No ale my, kurde, aktualnie padamy sobie, więc musimy sobie zrobić lepszego seta, bo te słabe miecze nam tyle zadają, że my po prostu zaraz sobie tutaj popadamy. O nie widzę, oni nam sadzą ogromne właśnie bomby. Idziemy, musimy się też zaraz zrepać, bo bardzo szybko teraz set pada, co też jest bardzo ciekawe. No i pewnie niektórzy będą nosić parę setów przy sobie. Dobra, tu jest też diablik nasz kochany, zobaczymy, widzowie. Widzę, zobaczymy, czy uda się go zabić, albo ją, bo ma nick Kasia, no ale na pewno ma dobry miecz, jak tyle osób go tam wcześniej biło. Dobra, bijemy tą Kasię. Niestety chyba Kasia uciekła I była jeszcze na skrypcie, bo tak kliknęła sobie po prostu i uciekła, nie? Dobra, kolejny jakiś chłop. To ten? Prawie. A ten fight, a ten fight. Mu spodnie już pękają. Widzę, tutaj są niektórzy tacy słabiutcy, że widzicie po prostu, patrzcie, totem i nara, ale dobra, my musimy uciekać i się zrepać. Dobra, widzę, weźmy sobie tego! Pyk! Zobaczymy, widzę, czy uda się go zabić. Totem! Pyk, totemik! Kolejny tutaj jacyś, bo tamci nam pouciekali, ale totemik! Prawie, widzę, prawie. Ale tutaj, jakiego ma mieczyk, widzę, dorąbane ma jakiegoś seta diaksowego. Ale dobra, nie będziemy się tutaj bili, pójdziemy zobaczyć strefę. I ogólnie tutaj jest też druga strefa, tylko jeszcze jest zamknięta. Zadawane obrażenia zostały zwiększone, widzę. I tam jest bardzo duży damage i ciekawe, kiedy to zostanie otwarte. Mam nadzieję, że jak najszybciej. No i dobra, spróbujemy zabić o tego gracza. Dobra, i tam widzę, podobno będą takie hity, z tego co wiem, że no totem będzie po prostu na hita po totemie. No i dobra, zobaczymy, widzowie. On ma mieczyk Neptuna, więc fajnie byłoby, jakby je oddał. Kurde, no niestety uciekł, ale dobra. Widzę, a co się tutaj dzieje? Zobaczymy, tutaj Popek Monster kogoś dociska. Dobra, weźmy mu go, zabierzmy, żeby on, ja bym go tutaj bił. Dobra, weźmy, spróbujmy, widzowie. MC Dawidek jakiś. Widzę, spróbujmy. Ma on jakieś dobre chyba itemy, bo jak on się tyle trzyma. Dobra, widzę, tu jest ten S, no i dobra, pójdziemy z nim, pokażemy mu soj. Ej, dobra, co jest? Totem! Zabiłem! Mieczyk Withera, widzę, to jest słabe dość, ale dobra, mamy kolejnego, musimy wbijać też ranking. Nie będziemy, dobra, nie będziemy się już pocić na takich słabych, ale na tego Macieja moglibyśmy już go zabić. Widzę, mamy tutaj jakąś osobę, spróbuję ją zabić, tylko kurde, trzeba uważać właśnie, dobra. Pyk! Ona ma pół serca, biegnie w stronę Metina, więc zobaczymy. Widzę, zobaczymy, czy uda się go zabić. No patrzcie, kurde, tylko, no kurde, jaki ja damage dostaję od tego chłopa. No ja muszę sobie, widzę, lepszego seta zrobić. Dobra, widzę, on się z nami łamwiłem bez klaty tutaj, ale dobra, ja się nie chcę z nim bić. Zobaczymy, widzę, czy uda się go tak o zabić, bo ja mam za dobry miecz na serwerze. Jak ja bym, widzę, poszedł z nim łamwiana, to by mi się totalnie nie opłacało. Ale dobra, widzę, niestety chyba zginę zaraz. Ej, dobra, no soj! No ja widzę, mnie wkurza ta osoba już, nie wiem, co on robi po prostu. Zobaczymy, czy zaraz nie chcę po prostu go zabić. Widzę, po prostu chyba zginąłem, ale jeszcze tego nie wiem. Po prostu spróbuję się tutaj w ten tłum wtopić.
Widzę, spróbuję się tutaj wtopić w ten tłum. Raczej nas nie zabije, jak będę o tak, o dobra. Ej, widzowie, co jest? Ej, ten metin w ogóle nie knoka. Widzowie! Ten metin w ogóle nie knoka. Zabijam jakiegoś kapiego, zobaczę, czy uda się go zabić. Ma on jakiś mieczyk chyba Dionizosa, ale nie wiem dokładnie. Ale już mu tutaj serca nie, właśnie schodzą bardzo, jak on je. Dobra. Widzę, knokam tego chłopa, zobaczę, czy się uda. To ten? Widzę, zobaczymy, czy uda się go zabić. Widzę, proszę. Widzę, aby ktoś go wyknokał, proszę. Niestety chyba go widzę, nikt nie wyknoka. Dzieje, że ja normalnie nie wiem, zaraz pyk, weźmy sobie, zróbmy tak, robimy tak, robimy dziką taktykę. Dobra, widzę, sobie raczej wyrobimy. Teraz, dobra. Nie widzę, bije nas jakiś chłop ogólnie. Bardzo, no dużo chłopów. No i musimy po prostu ogólnie uciekać, bo jeszcze w inne miejsce mi się elytra wzięła. Ale dobra, widzę, żyjemy na razie. Dobra, widzę, żyjemy, no i co? No mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No bardzo dużo się, widzowie, dzisiaj działo, no bo po prostu jest jakby nowa edycja, można by aż powiedzieć, no ale jakby, ale widzowie, no na serio, mega mocny update, niestety przy takich lagach i przy takiej ilości graczy nie uda mi się zabić pewnie jakiegoś lepszego gracza niż, nie wiem, 52. Więc no, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, strzelcie suba z dzwonem, łapę w górę, no i co? Elo!